Czy wy to widzicie? Darmowy VIP w Dress to Impress. No nie, my musimy to sprawdzić. Mam nadzieję, że czeka tam na nas coś wyjątkowego. A wy teraz koniecznie w komentarzu napiszcie, czy macie w Dress to Impress VIPa, czy gracie bez niego.
Czy ja dobrze usłyszałam? Darmowy VIP. Dajcie mi to, dajcie mi to. Gdzie to jest? Poczekajcie, gdzie jest VIP pokój? Ej, wyraźnie tam było napisane. Tutaj, ej, tutaj się nie da wejść. To jednak trzeba wykupić. Ej, co jest grane? Próbowałaś?
Czy ty chcesz mi powiedzieć, że znowu nas oszukali?
O nie, nie byłyśmy jedyne, które chciałyśmy wejść tutaj od razu, bo ktoś też już próbował. Nie no, poczekaj, może jakieś tutaj się pojawiły nowe ciuchy, ale nie, w ogóle tutaj nawet jedna półka jest pusta.
Dobra, chodź tu do mnie na środek, ja ci pokażę, co się pojawiło nowego w Dress to Impress. Mam dla ciebie naprawdę giga nowość.
Dawaj, dawaj, co ty robisz? Dziewczyno! Dobrze, że nie mam jeszcze twarzy zrobionej, to nie muszę zatykać nosa, więc od razu uciekłam od ciebie. Zróbmy sobie tutaj jakiś fajny makijaż i zmieniam kolor skóry. Czy ty widzisz, jaki jest temat?
Cybergoth, Dark Futuristic Looks with Neon Accent. O, dobra, czyli czarno-neonowo dzisiaj musimy się ubrać.
To chyba wcale nie będzie takie trudne. Ja sobie tutaj zacznę od wybrania fryzurki. Co by tutaj wybrać? Ej, w sumie może coś takiego. O, dobra, tylko kolor zrobimy nieco ciemniejszy. O, to mi się podoba.
O nie, ja cały czas pierdzę, słuchajcie, i cały czas mam dziwną pozę, ale no dobra, jak już raz zastosowałam tego farta, to muszę się go trzymać, cały czas koło mnie jest zielony pyłek. Dobra, lecimy, słuchajcie, z jakąś szaloną stylówką. Zrobiłam sobie taki emo makijaż, zrobiłam sobie dwie kolorowe kitki. Jak tu się teraz ubrać, słuchajcie, Cybergoth.
Ja już ubrałam coś na dół, teraz idę sobie wybrać jakiś topik na górę. Co my tutaj mamy za koszulki? O, to mi się podoba, mega fajnie wygląda. No i teraz największa zabawa. Musimy tutaj odpowiednio pozmieniać kolory sobie. Może coś takiego i takiego. Teraz najważniejsza rzecz, może zrobimy, jakiś wzór, do tego brokat. Tutaj z kolei damy taką jakby folię troszeczkę.
Ja sobie, słuchajcie, zaszalałam ze stylówką. Zobaczcie, jakie ja mam długie buty. I przez to, że mam takie bokserki, stwierdziłam, że nie będę ubierać dołu, bo wygląda to naprawdę genialnie, bardzo ekstrawagancko. Teraz muszę jeszcze dołożyć jakąś biżuterię i myślę, że to będzie ekstra stylizacja.
Tak? To już tak szybko? Ej, ja jeszcze tutaj kombinuję, co by tutaj wybrać. O, może ten kolor i od razu sobie zrobimy brokat, nie, folia. Folia jest najlepsza. Dobra, coś już tutaj mam, jest góra, jest dół. Czy tutaj można wziąć jeszcze jakieś gadżety? Co tutaj może pasować?
No ja tak na siebie patrzę w garderobie i nie mogę się napatrzeć. Ewentualnie może pozmieniam, słuchajcie, coś z kolorystyką, bo tutaj ten środek zielony nie do końca mi pasuje. Boki gorsetu, przód z gorsetem. Jaki by tutaj zrobić kolor? Może któryś, który mam na włosach, ale to musi być ekstra dopasowane.
Pójdę chyba jednak w jakieś ciemniejsze kolory. O, dobra. Wybrałam idealnie. Teraz zmieniamy sobie jeszcze tylko buty. Och, słuchajcie, to jest coś przepięknego, bo dopiero teraz doczytałam, że faktycznie to ma być dark stylizacja, czyli taka troszeczkę nieco bardziej ciemniejsza.
Jakbyś mnie słuchała, to byś wiedziała, bo ja ci od razu przeczytałam, że to ma być ciemna stylizacja.
Oj, dobra, dobra, ja tutaj jestem zajęta, teraz wybieram sobie odpowiedni top. Co by tutaj wybrać? Nie ma zbyt dużego wyboru, no ale dobra. Wiecie co? Chyba wybiorę po prostu to, żeby tak mi pasowało do tej kiecki.
Nie, ja tutaj muszę z jakimś dodatkiem jeszcze chyba polecieć. Słuchajcie, mamy prawie 2 minuty, ale co by tutaj do tego jeszcze wziąć? No, stylówka mi się podoba, ale brakuje mi czegoś, czym mogłabym jeszcze zaskoczyć wszystkich na wybiegu. I może jakiś dodatek tutaj by się do tego nadał.
Dorzucam sobie troszeczkę tutaj biżuterii, dorzuciłam coś takiego, może takie, kolczyki fajne, tylko wybierzmy sobie ten kolor do każdego tutaj elementu, tak żeby one były troszeczkę takie bardziej błyszczące. Dobra, mam kolczyki, mam to. Może pójdziemy jeszcze po jakiś pasek?
Dobra, ja już sobie weszłam do garderoby i uważam, że moja stylizacja jest skończona. Mamy jeszcze ponad minutę, więc Sylwia może sobie jeszcze coś pozmieniać, ale ja już czekam na pokaz.
Zmieniam, dokładam. Zrobiłam jeszcze coś takiego. Próbowałam coś innego tutaj zabrać, ale... A nie, dobra, dobra. To tutaj po prostu jest w innym miejscu, więc to nie pasuje. Czy te włosy są ok? Dobra, niech będzie. Ja już chyba jestem gotowa.
A ja sobie jeszcze, słuchajcie, skorzystam z kodu, bo jest jeden aktualny Body for Life. I uwaga, patrzcie, jakie mam piękne buty z kokardkami. I uwaga, uwaga, chyba jeszcze zdążę je przymierzyć, ale dobra, może na następnym pokazie, nie będę teraz ryzykować.
No tutaj chyba ktoś zapomniał się ubrać. Co jest grane? Przecież to stylizacja na jedną gwiazdkę.
Tak, niestety, make-up miał potencjał, ale niestety albo ktoś wyszedł z gry, albo po prostu stwierdził, że nie potrafi się dostosować do tematu pokazu.
O, tutaj idzie jakaś taka grzeczna uczennica. Nie, to też mi się nie podoba.
Tutaj też się ktoś minął z powołaniem.
No i idę ja. Proszę bardzo, czekam teraz na ocenę.
Wow, ale zaszalałaś z kolorami. Widzę, że mamy ten sam naszyjnik, jednak ja mam go w innym kolorze. No nie spodziewałam się i chyba nie widziałam cię jeszcze w takim wydaniu.
Też się sama nie spodziewałam, ale jak dokładałam element po elemencie, to jakoś zaczęło mi to tutaj fajnie wyglądać. Czy teraz idziesz ty? Ej, to ty? O, wow! Dobra, te nasze stylizacje są kompletnie, kompletnie różne.
No, totalnie, ale dzisiaj pocisnęłam, nigdy nie robiłam tak odważnej stylizacji i powiem Wam szczerze, że podoba mi się.
Dobra, mamy to. Uwaga, uwaga, ja nie patrzę. O, gratulacje!
Wow, mamy to! Jestem na podium, ale słuchajcie, wymiatamy, 18 punktów dostałam.
Ej, ale ja jestem zawiedziona. Dlaczego jakaś dziewczyna, która nie miała stylizacji, wyprzedziła mnie? Ja się pytam.
Nieważne, ważne, że byłaś na podium, miałaś trzecie miejsce, ej, ekstra. Dobra, nie dostałyśmy dzisiaj VIP-a, ale dostałyśmy piękne przywitanie w postaci podium, więc ja teraz czekam na kolejny wybieg i mam nadzieję kolejne pierwsze miejsce.
A ja jeszcze mam nadzieję, że może nam się uda tego VIP-a jakoś odblokować, no bo wyraźnie to było tam napisane.
No tak, ale ja już się z tym pogodziłam, że to może był żart na Prima Aprilis na przykład.
A, no tak, zapomniałam, że jest taki dzień, gdzie po prostu wszystkich się wkręca.
Tematem pokazu jest Scout Adventures Outdoorsy with Badges and Uniforms, więc tutaj nie będzie modowych stylizacji prosto z wybiegu.
No właśnie, tutaj będzie zupełnie coś innego, czyli idziemy na wyprawę do lasu, można tak to powiedzieć. Ja sobie chyba zacznę tutaj od makijażu. Wybierzmy coś ciekawego, coś chyba bardziej takiego delikatnego. Ej, ale tutaj ciężko coś takiego znaleźć.
No ja też do lasu zdecydowanie delikatniejszy makijaż. Raczej zrobię sobie kitkę, no bo nikt nie robi nie wiadomo jakich fryzur w podróż, słuchajcie, leśną. Chciałabym jeszcze ubrać czapkę, taką zwykłą z daszkiem, jeśli w ogóle taką jakąś fajną tutaj znajdę.
Ej, to jest też mój pomysł. Dawaj mi tę czapkę. Gdzie ty jesteś? A, tutaj, okej. Ja też idę po czapkę. Od razu też mi to wpadło do głowy.
Tak, idę od razu po jakieś, słuchajcie, luźne stylówki. Jeansowe spodnie, halo, dajcie mi tutaj zwykłe dżinsy.
Gdzie są spodnie? No właśnie, gdzie ty je wytrzasnęłaś? Gdzie one są? Tu, tu, tu coś jest. Ej, ale to śmiesznie wygląda! O rany! A, dobra, <laughs> ja już chyba wiem, co ubiorę. To wygląda czadowo, takie ni to długie, ni to krótkie, mega fajne. Do tego ubierzmy sobie adidaski, chyba te bardziej mi się podobają. Wybieram sobie jeszcze tutaj jakiś fajny wzorek.
Wydaje mi się, że wybrałyśmy te same spodnie, jak powiedziałaś, ni to krótkie, ni to długie, ale ja sobie tutaj zdecydowanie kolorami spróbuję coś fajnie porobić. Raczej klasycznie, nie będę szła chyba w żadne wzory. O, tak, to mi się bardzo podoba. I fajna by była tutaj bluza z kapturem, ale chyba nic takiego tutaj nie mamy.
Ej, może będzie, weź tam dobrze zerknij.
Na pewno przydałby mi się jakiś dodatek w postaci plecaka na przykład na ramię. Idę zobaczyć na torebki, słuchajcie. Dobra, jest plecaczek, ubieram go sobie na plecy. Ej, fajnie to wygląda.
No ja nie do końca wiem, co tutaj ubrać na tę górę. Co ja mam tutaj ubrać? Nic mi tutaj jakoś nie pasuje.
O nie, tę koszulkę zrzucam, nie podoba mi się tutaj ten nadruk.
Dobra, ja ubrałam sobie taki luźny sweter, luźniejsze, takie szersze spodnie, czapeczka, plecaczek, adidaski, więc ja jestem gotowa na taką wyprawę, ale bardziej taką, słuchajcie, na zwiedzanie niż żądna przygód. No ale cóż, nie ma tutaj tego, co chciałabym ubrać, tak w 100%. Miałam troszeczkę inny design w głowie swojej stylizacji, ale trudno, tak może być.
No dobra, ja też coś tutaj wykombinowałam. Niech już tak zostanie. W ogóle, dlaczego tutaj nikt się nie ubiera? Halo! Halo! Dlaczego połowa osób chodzi nago? Chyba nie, połowa osób nie zrozumiała, co należy tutaj zrobić.
Bardzo możliwe, słuchajcie, bo to jest dość trudny temat pokazu. Chciałam jeszcze może okularki jakieś przeciwsłoneczne. Dobra, mogą być. Coś mi tutaj jeszcze brakuje w tej mojej stylówce.
No właśnie, też tutaj też coś tak kombinuję, co by tutaj wybrać, co by tutaj dorzucić sobie. Dobra, zmieniamy tylko kolor sobie tego na nieco jaśniejszy. O, coś takiego. Dobra, dobra. Czy ktoś mi tutaj wchodzi i mi przeszkadza? Nie mogę tutaj nic pozmieniać.
Ja weszłam sobie jeszcze, słuchajcie, w paletę wzorów, żeby może troszeczkę bardziej zaszaleć z tym moim outfitem. No on jest taki naprawdę mega klasyczny, choć z drugiej strony, no co ja tutaj do lasu będę się szykować? No brakuje mi trochę bardziej może moro jakiegoś, ale chyba nie widziałam tam wzoru moro.
Właśnie, do lasu, na wycieczkę, na przygodę. No można się troszeczkę tam wystroić. No, można jakąś fajną stylizację zrobić, ale to trzeba tak ostrożnie.
No właśnie, no właśnie, słuchajcie, jeszcze przeglądam, czy może jednak tutaj znajdę jakieś moro, ale nie kojarzę, bo już tą paletę kilkukrotnie wertowałam. Dobra, ja idę tak jak jestem.
Ja też jestem gotowa. Myślę, że tutaj kluczową rolę odegrają właśnie kolory, które wybrałyśmy.
No i moi kochani, mamy pokaz i to, co ja tutaj widzę już od samego startu, to po prostu szok. Ktoś tutaj nieźle pocisnął.
To wygląda jak trup, który właśnie wyszedł z zakazanego lasu i przechadza się po nim.
Ewidentnie to nie jest lajtowy spacer po lesie, tylko ona czeka na jakichś gości w tym lesie.
Proszę bardzo, to jest moja stylizacja do lasu.
Wow, leśna dziewczyna, pocisnęłaś, ale jaki cudowny wzór na spodniach i na butach.
No to teraz już tylko czekam na ciebie. Ej, idziesz, proszę bardzo, zaraz za mną. Ej, jaki piękna beżowa stylizacja. Ale mi się podoba. Ej, mamy te same buty i spodnie, ale wyglądamy zupełnie inaczej.
Mamy te same buty, te same spodnie i chyba nawet ten sam sweter, okulary i czapkę, ale totalnie cię nie podglądałam, ale widziałaś, ja nie poszłam w takie odważne kolory.
Mamy podobne stylizacje, więc jak to będzie z tym podium? No zobacz, tak jak myślałyśmy, podobne stylizacje i obie praktycznie wygrałyśmy.
To jest po prostu niemożliwe. 14 i 13 punktów zgarniamy w kolejnym pokazie. Mamy mega świetną pasję w Dress to Impress. No musicie to przyznać.
Dress to Impress chciało nas oszukać. Niby tytuł wskazywał, że mamy darmowe VIPy. My już tutaj chciałyśmy zrobić jakieś super stylizacje, ale nie. Niestety się nie udało, ale i tak stanęłyśmy na podium.